I wracamy po przerwie. Razem z nami Paulina Władzińska, Katarzyna Koperkiewicz, Iwona Obrocka, czyli panie, które reprezentują Festiwal Kultura Natura. Tak. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień
Dzień dobry.
Dzień dobry.
dobry, witamy.
Zaczniemy może od tego, że naprawimy pomyłkę, tak? <laughs> Paulina była tydzień temu tak zaaferowana, że powiedziała, że to właśnie w ten piątek nastąpi bardzo pewna fajna rzecz, która niestety już się odbyła.
Tak, wymiana ciuchowa, <laughs> niestety, odbyła się w środę. Ale tak, przepraszam bardzo, ale internet mówił prawdę, bo to był dwudziesty ósmy, tylko ja byłam święcie przekonana, że dwudziesty ósmy będzie po prostu w piątek.
Przepraszaj, teraz przepraszaj.
Nie wiem, nie, nie wiem jakim cudem.
Natomiast impreza cieszy się dużym powodzeniem i rozwijamy nasze działania, także kolejnej można spodziewać się w przyszłym miesiącu.
No właśnie, Kasiu, powiedz, jak to od strony logistycznej wygląda wszystko?
Wszystko polega na tym, że generalnie te imprezy odbywają się jak gdyby same. Ja nie jestem inicjatorką, jedyne co robię, to tworzę kolejne wydarzenia i informuję znajomych o tym, natomiast sama impreza rządzi się swoimi prawami, nie ma tutaj osoby stricte organizatora. Chętnie przychodzą wszyscy, uczestnicząc w wymianie po prostu non-profit na zasadzie barteru, pozbywając się swoich starych ciuchów, rzeczy, przedmiotów, kaset, wideo, D V D, płyt czy dziecięcych zabawek, aby pozyskać nowe. I główną ideą jest to, aby te rzeczy, które nie znajdą nowego właściciela, były przekazane do kogoś, kto potrzebuje ich bardziej od nas.
I skąd znajdujecie takie osoby?
Generalnie dwie ostatnie wymiany, które odbyły się w styczniu i lutym, te przedmioty znalazły swoje, swoich właścicieli w podkołobrzeskim, podkołobrzeskiej wsi, która nazywa się Pomianowo.
Mhm. Mhm.
Tam znajduje się rodzina wielodzietna, która po prostu była bardzo w dużej potrzebie, jeżeli chodzi o głównie odzież. Natomiast ciuszki dziecięce, które zgromadziłyśmy wcześniej, trafiły do domu samotnej matki w Koszalinie.
No właśnie, ja słyszałam, że była taka akcja, że yy, a propos tych ciuszków dziecięcych, że właśnie mhm. młode mamy się spotkały, tak? Na takiej wymianie to taka była, trochę wąska specjalizacja była, ale...
Tak. Ale cieszyła się ogromnym powodzeniem ta akcja. Tak naprawdę tych ciuszków gromadzi się bardzo dużo.
Mhm.
Ja osobiście nie mam dzieci, natomiast dziewczyny przynosiły kartony, po prostu kartony przecudownych, wciąż nowych rzeczy.
No to, to prawda, małe dzieci y, nie niszczą tego i te rzeczy rzeczywiście mogłyby jeszcze komuś posłużyć.
Mhm.
Czy to są tylko ubrania?
Nie, jest to po prostu w, bar-, bardzo szerokie spektrum wszelakich, wszelakich dobrodziejstw. Ja zachęcam do takiej wymiany po prostu w swoim najbliższym kręgu. Wiadomo, że trudno czasami wyrwać się z domu, aby przyjść na taką wymianę do, do kulturki, w której odbywają się te spotkania, ale zachęcam do wymiany między sąsiadkami, koleżankami, między w jakimś tym gronie rodzinnym, aby te rzeczy po prostu wciąż krążyły, aby wykorzystać je do, do maksimum.
Takie imprezy rzeczywiście cieszą się dużą popularnością w większych miastach. W Kołobrzegu to się dobrze przyjmuje jak na razie. Miejmy nadzieję, że z tą informacją właśnie <laughs> będzie coraz lepiej, że coraz więcej y, dziewczyn, ale myślę, że nie tylko, będą zainteresowane osoby, aby przychodzić i się wymieniać. Musicie popracować, y, takie jest moje zdanie, nad tym, aby ta informacja jednak lepiej przepływała. Ja zapraszam Was do Studia Bałtyk. Możemy, możemy informować pod warunkiem, że będziemy się trzymać dat i dni, <laughs> bo rzeczywiście zainteresowanie jest spore, co widać także na portalach, prawda?
Wspaniale.
Potem w komentarzach, bardzo pochlebne zresztą komentarze są i, i mnóstwo zaprosin. A skąd to się wzięło tak w ogóle?
Z takiej potrzeby chyba, z naszej potrzeby dzielenia się. Po prostu.
I chyba to, co w szafach mamy, w końcu nam się nudzi, prawda? A nie zawsze nas stać na to, aby pewną część swoich dochodów zostawić w sklepach, a nie każdy z kolei znowu lubi chodzić po tak zwanych second handach.
Dokładnie.
Też to jest fajna okazja na poznanie drugiej osoby, bo w momencie, kiedy jesteśmy na takiej wymianie, kiedy jesteśmy na takiej wymianie i na przykład bierzemy jakąś rzecz, no to druga osoba, która to oddaje, no mówi, że kurczę, że to są na przykład spodnie, że to są spodnie, w których no nie wiadomo, tyle przeżyłam, że uwielbiam, no ale w sumie już je oddaję, bo nie będę w nich chodziła, mam nadzieję, że to będą dobrze służyły.
Jest kontakt, tak? <laughs>
I to jest wszystko takie, no, no fajne.
Mhm.
To już ostatnio była wymiana, ale też przyszły osoby, które w sumie może nic nie przyniosły, bo przyszły z przypadku, ale się dobrze bawiły. Wiadomo, że te wszystkie rzeczy, które my przynosimy, to stanowią jakąś tam pulę, z której każdy może sobie coś wybrać i to jest niesamowita zabawa.
No słuchajcie, ale to też nie jest tak trochę, że jak oddajemy coś swojego, to oddajemy kawałek siebie, <laughs> swoich wspomnień,
Często, często oddajemy na przykład nieudane prezenty, które ktoś nam sprawił z okazji świąt, tudzież imienin, które po prostu totalnie nie są w naszym guście, a no, są nowe, często z metką.
innych okazji. Mhm.
Taki, taki no, nieudany prezent może się okazać wspaniałym podarunkiem dla kogoś innego. Po prostu przekazujmy te rzeczy dalej, żeby one funkcjonowały.
Nie zalegały.
Czyli na razie te imprezy odbywają się tak mniej więcej raz w miesiącu?
Dokładnie, raz w miesiąc to jest taka, myślę, odpowiednia, odpowiedni czas, aby każdy mógł tą szafę przejrzeć.
Można też przejrzeć, tak, swoje.
Tak, dokładnie.
Mhm, mhm. Czyli kiedy teraz? Pod koniec kwietnia?
Tak, zdecydowanie tak.
Przed długim, umawiamy się, tak? Przed długim majowym weekendem przychodzicie i zapraszacie, tak?
Mhm. Wspaniale. Na pewno skorzystamy, mhm. Oczywiście.
Przychodźcie, bo naprawdę no, przepływ informacji troszeczkę tutaj szwankuje, ale miejmy nadzieję, że to się polepszy. Iwona Obrocka. Iwona, y, osoba, która jest na razie doskonale zorientowana w tym, co się dzieje z festiwalem Kultura Natura.
Tak. Tak, jestem doskonale zorientowana, dlatego dzisiaj przyszłam tutaj, żeby nie było żadnych pomyłek i niedopowiedzeń, jeśli chodzi o daty i o wydarzenia.
dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego kwietnia.
Tak, to wiemy już wszyscy na pewno. Ja dzisiaj chciałam po prostu przedstawić sylwetki prelegentów, których zaprosiliśmy na konferencję popularno-naukową.
Potwierdzone.
Są one potwierdzone, sto procent przyjadą. Zaprosiliśmy ich, zgodzili się. Mam także tematy wykładów, z jakimi do nas przyjadą.
Oczywiście to jest sobota, dwudziesty pierwszy kwiecień, godzina między szesnastą a dziewiętnastą czterdzieści pięć, sala Urzędu Miasta. Oczywiście wstęp jest wolny, jak najbardziej. Zaprosiliśmy doktora Romana Śniadego z Wrocławia, który przyjedzie z wykładem Genetycznie zmodyfikowane organizmy, nowy, opatentowany, niewspaniały świat. Ja tutaj chcę jeszcze podkreślić, że będziemy mówić głównie o G M O, o zdrowej żywności. Zaprosiliśmy także doktora Jacka Nowaka, który przyjedzie do nas z wykładem Zagrożenia ze strony G M O w rolnictwie i żywności, myślnik jak odżywiać się zdr- dla zdrowia. Więc wpisuje się to wszystko w ramy naszego festiwalu. I dodatkowo y, taką dosyć ciekawą postacią będzie y, pani magister inżynier Edyta Jaroszewska-Nowak, która jest związana z Ekolandem, y, tutaj na Zachodniopomorskie. Y, opowie nam, jak wytwarzać żywność nie niszcząc ziemi i nie szkodząc konsumentom. Ja mam nadzieję, że tutaj odmitologizujemy trochę to G M O i, i, i sprawy związane z G M O, z tego względu, że przy pierwszej edycji festiwalu spotkałam się z dużymi niejasnościami, jeżeli chodzi o ludzi, którzy tak naprawdę nie wzięli udziału w festiwalu, ale gromko, że tak powiem, wypowiadali się w internecie, pisali kompletne bzdury, nawet nie będę teraz tutaj mówić, żeby przypadkiem nikomu to nie utkwiło gdzieś tam.
Czyli wyszedł brak świadomości.
Chodzi o to, że sześćdziesiąt procent społeczeństwa nie zdaje sobie w ogóle sprawy z tego, czym jest skrót G M O. Ta, na, ta konferencja ma służyć temu, żebyśmy po prostu o tym szerzej powiedzieli, żebyśmy poinformowali wszystkich, żeby każdy, kto ma jakiekolwiek wątpliwości lub jest niedoinformowany, żeby po prostu przyszedł, dowiedział się, porozmawiał, zadał konkretne pytania. Ja jeszcze chciałam powiedzieć o pewnej bardzo ważnej akcji, która będzie miała miejsce także w ramach tego festiwalu. Nazywa się Siejemy Przyszłość. Nie jest to akcja, którą my wymyśliliśmy, wymyślili ją Szwajcarzy w dwa tysiące siódmym roku. Polega ona na tym, że w gospodarstwach rolnych, w miastach, na wsiach, na balkonach, wszędzie, gdzie tylko jest to możliwe, sadzimy naturalne, nieprzetworzone genetycznie nasiona. Te nasiona będziemy udostępniać na festiwalu na Placu Ratuszowym w sobotę i w niedzielę. Będzie to szersza akcja z tego względu, że będziemy mieli do dyspozycji doniczki papierowe. Te doniczki jednorazowe, także rodzice z dziećmi, którzy przyjdą, będą mogli takie doniczki samodzielnie wykonać.
Jednorazowe.
Dostaną ziemię, dostaną sto procent niemodyfikowane genetycznie nasiona, będą mogli posadzić sobie je, zabrać je do domu i obserwować, jak rosną, pielęgnować i tak dalej. Jest to szersza, większa akcja, ona ma dosyć dużą, że tak powiem tutaj, ideologię. Można się o niej dowiadywać więcej na stronach internetowych Międzynarodowej Koalicji dla Ochrony Polskiej Wsi, to jest ten skrót I C P P C. Oni monitują to, oni także są jakby naszym takim patronem tej akcji tutaj w Kołobrzegu.
Co jeszcze jest pewne?
Na sto procent, mówię, jesteśmy całą sobotę, to na pewno, na Placu Ratuszowym. Tam będziemy sprzedawać żywność ekologiczną, przyjadą do nas rolnicy ekologicznie certyfikowani.
Wiecie już, ile będzie stoisk?
Na dzień dzisiejszy będzie ich około dwunastu. Z żywnością, ale będą także rękodzielnicy, którzy także się jakoś tam wpisują w te, w te, w te działania.
Mhm.
Z tego względu będą prowadzić warsztaty dla dzieci, yy, także zachęcamy bardzo do, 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 do przychodzenia całych rodzin.
Będą tworzyć też na miejscu?
To nie tylko o to chodzi, że można przyjść i kupić gruszkę i pietruszkę tak zwaną przysłowiową, ale, że tak powiem, czynnie zaangażować się w to wszystko.
Przyjść, porozmawiać, zobaczyć.
Przyjść, porozmawiać, dowiedzieć się, wziąć ulotki, yy, będą stoiska z efektywnymi mikroorganizmami. Nie powiem, o co chodzi, zapraszam, żeby przyjść się dowiedzieć, wziąć ulotkę i porozmawiać na ten temat. Także no, będziemy tego dnia bardzo ekologiczni, yy, bardzo anty-G M O, także każdy może przyjść i, że tak powiem, dowiedzieć się, kupić, posmakować, zapytać, yy, zaczerpnąć informacji.
Tak więc już teraz warto sobie planować wolny czas na dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego kwietnia. Ja mam nadzieję, że z wami jeszcze dziewczyny się wszystkimi spotkamy. <laughs> Z wami szczególnie, jeśli chodzi o wymianę w kulturce, jeśli chodzi o wymianę ubrań i innych rzeczy, których chcemy się pozbyć, a niekoniecznie trzeba je akurat wyrzucać do śmieci, bo z nich może jeszcze ktoś skorzystać.
Mhm.
Dzisiaj dziękuję za przybycie, dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.